Witam Was serdecznie. Na wstępie chciałam powiedzieć, że kompletnie nie wiem, co robię. Zobaczymy, jak wyjdą nam włosy. Co my tu mamy? Czoklet 6600. Mamy w tej kolorowance tutaj takie cienie. One mogą zawsze podpowiedzieć, gdzie są ciemniejsze momenty. Ale to nie znaczy, że musimy ze wszystkich tych cieni korzystać. I możemy tak sobie o kredką wdzięcznie mazać. Najważniejsze, żeby nam się to spodobało. A właśnie, nie powiedziałam Wam, co to jest za kolorowanka. To jest kolorowanka, moi drodzy, z Action. Za drobne parę złotych. Parę złotych, a ile radości, prawda? No dobrze, troszkę coś jaśniejszego. Może coś takiego? Może być. Skąd u mnie ta pasja? Właściwie zawsze lubiłam rysowanie, kolorowanie, no ale życie się potoczyło jak się potoczyło. Trafiłam w inny świat troszeczkę, ale w pewnym momencie można wrócić do swoich pasji i nic nie jest tego przeszkodą.
Niektórzy mówią, a bo odpręża. Oczywiście, że odpręża, ale to też trzeba lubić, bo niektórych może wręcz bardziej denerwować niż odprężać. No, na przykład moją siostrę. Nie mówię, że to źle, oczywiście, bo każdy ma jakieś swoje zdolności własne. Ona również jest niesamowitą osobą. Co my tu mamy? On F. Ale jaki to numer na końcu, to ja kompletnie nie wiem. Zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie. Nie chcę mi tego przetworzyć. Jest kompletnie zamazany na końcu. Teraz dodamy jeszcze troszeczkę takiej ni to zieleni, ni to brązu. Tak, żeby troszeczkę wprowadzić innego odcienia. Tutaj myślę, że zamalujemy to. Właściwie tą kredką już niektóre partie mogę rozcierać. I dodamy troszeczkę takiego koloru, coś odcień jakiejś rudości, burnt sienna.
Jak się bawić, to się bawić, prawda? Nie wiem, co mi z tego wyjdzie. Jak wyjdzie. Ludzie mnie pytają, jak ja dobieram kolory. Prawdę mówiąc, nie mam pojęcia. Dla wszystkich ta odpowiedź jest taka sama, ponieważ nie wiem. Po prostu patrzę na rysunek i widzę, że jeszcze coś takiego by mi tutaj się przydało. Albo może jeszcze inny kolor, albo jeszcze inny. Najważniejsze, żeby mi się podobało, prawda? No i teraz daję jasny kolorek. I patrzymy, jak mi się to wszystko połączy. To jest jeden z moich takich ulubionych sposobów postępowania z kredkami, ich mieszania. Oczywiście, jeżeli efekt mi nie pasuje, to używam jeszcze blendera do kredek. Mam tu nawet taki zjechany totalnie. Być może tu miejscami go też użyję. Jak widzicie, coś tutaj powstaje. Wygląda to w miarę dobrze. Aczkolwiek światło mam tutaj, rysuję w ogóle w kuchni. Światło to mam koszmarne, powiem Wam. I już sobie powolutku organizuję miejsce pracy w innym miejscu domu, ale to jeszcze musi chwileczkę potrwać.
Więc póki co jestem skazana na to miejsce. No i jak Wam się podoba? Myślę, że szło fajnie, aczkolwiek miejscami jeszcze bym tu i tamto porozcierała. Podobają mi się te czerwonawe refleksy. Może nawet dodam więcej troszkę. O, jeszcze tu. I tutaj w tych miejscach też. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym tego jeszcze raz nie porozcierała. Jak Wam się podoba? Na tą chwilę zakończę. Pozdrawiam Was radośnie. Pa!